Szalony wypad z babciami.
W tym tygodniu zamykają błyskawice na zawsze! A ja nie mogę lecieć do Las Pegasus, bo muszę prowadzić lekcje w szkole Twilight. Ominie mnie przejażdżka na najsuperowszej kolejce wszechczasów! Chyba że...
Mam wrażenie, że chcesz mnie poprosić o wielką przysługę.
Zastąpisz mnie w szkole?
Oczywiście.
Serio? Super!
Jeden warunek. Na wycieczkę do Las Pegasus zabierzesz kilka kucyków.
Ale chyba nie masz na myśli babci Smith.
Nie, nie, skądże? Mam na myśli babcię Smith i jej kumpelki z klubu Złotej Podkowy.
Ej, przebieraj ta kopytami!
Cioteczna babka Apple Sauce, kuzynka Apple Rose i kuzynka Goldie Delicious. Jestem pewna, że ucieszą się jak źrebaki, jeśli będziesz im towarzyszyć w ich corocznej wyprawie do Las Pegasus. Dobrze się składa. Ja cię zastąpię, a ty będziesz ich pilnować.
O, ja mam ich pilnować?
Żeby babcie za bardzo nie szalały. Zwykle to Big Mac z nimi podróżował, ale niech chłopak odpocznie.
Ani myślę lecieć do Las Pegasus z tą grupą marudnych, powolnych staruszek.
Nawet jeśli stracisz jedyną okazję, żeby zabawić się na niebieskiej błyskawicy?
Och, dobra, polecę.
Ha! I tak trzymać! Szykuj się, a ja pomogę im się zebrać.
Applejack! Widziałaś mój krem na rwę kulszową? Nigdzie go nie ma! Niech to kwaśny ocet zaleje!
To może trochę potrwać.
O, dlaczego one się tak guzdrzą? Zamknął mi kolejkę górską, zanim dotrzemy do Las Pegasus.
Proszę. Napisałam ci, co robić, żebyś nie miała z nimi kłopotu. Chyba nie chcesz wracać do domu, zanim pojeździsz na niebieskiej błyskawicy.
A to możliwe?
Tak, jeśli nie będziesz przestrzegać zasad. Babcie wymagają stałej uwagi. Jeśli któreś coś się przydarzy, to wszystkie pożegnacie się z Las Pegasus.
Dopilnuj ich drzemek, niech jedzą miękkie potrawy, uważaj na tańce, unikaj ekscytacji? Poważnie?
I za nic nie spuszczaj ich z oczu. Nigdy.
Zaraz, to jak ja mam się przejechać kolejką?
Znajdziesz czas. A od tych starszych pań możesz się wiele nauczyć, jeśli chodzi o dobrą zabawę.
Ta, w to nie wątpię.
Wiśtawio! No i bryczka rusza w drogę! Ha, a w tym przypadku w niebo.
Cudownie! Czeka nas wspaniała podróż.
O! Szybciej, szybciej! O! Leć, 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 leć!
O! Wszystko w porządku tam u was?
Harmonia gra jak na weselu w stodole.
Wiecie co? Ta przejażdżka balonem przypomniała mi o tym, jak wdrapałam się na drzewo. Opowiadałam wam już tę historię?
Chyba tylko jakiś milion razy.
Ha? Co powiedziałaś?
Mówi, że znają opowieść o drzewie!
O, chcą usłyszeć opowieść o drzewie? Dobrze.
No i się zaczyna.
Kiedy byłam młodą źróbką, bałam się wchodzić na drzewa, także aż mi się pociły kopyta. Pociły wam się kiedyś kopyta? Istny koszmar, mówię wam. Kuzynka Sztrudel miała to samo. Dla niej jako mistrzyni w rzucie plackiem.
Niebieska błyskawica jest tu w naszym hotelu? O, założę się, że jesteście bardzo zmęczone po podróży.
Nie, może na początek pokłusujemy trochę po mieście.
No i to jest mi atrakcja. Ja tu przyleciałam, żeby wygrać zawody w rzucie podkową.
Chodźmy zobaczyć tęczowe fontanny w parku wodnym. Są takie magiczne.
Moja cera domaga się maseczki nawilżającej w pałacowym spa.
A wiecie, co by było najfajniejsze? Relaksik w pokojach! Chodźcie, kto ostatni w hotelu, ten zgniłe jabłko. Pozwólcie, że ja je wezmę.